Witamy wszystkich, tutaj Droździk.
I relok.
Dzisiaj pokażemy dokładniej naszą gildię, domki i mieszkańców i na końcu pokażemy bonus.
Ukryty.
Czy nasz port.
Tak. Musiałeś mówić.
No dobra.
Dobra, idziemy, chodź. Tutaj, tutaj jakiś kościół.
Tu widzimy kościół w trakcie przebudowy.
Widzimy.
Idź do środka.
Tak. No, coś tutaj się leje, widać, woda. Rolnicy potrzebni.
Tutaj ktoś coś robi. Kerk i Patinka.
Krek. Patinka. osiem, jak? dziewięćdziesiąt dwa.
Czekaj, powiemy, że pomachali do kamery.
No właśnie.
No, widać. Kerk.
Machają.
No.
Siema, jak się przywitał z wami.
Dobra, idziemy zobaczyć portal.
Tutaj ładny.
Portal do piekła w kościele.
Tak.
Pomysłowe.
Moje.
O, tutaj coś strasznie cudują, wodę wylali. Dobra, idziemy. O, tu następny jakiś kolo.
Maluk.
Czekaj, czekaj, no dobra.
Chodź.
Tutaj mamy wujka Adolfa.
Krysta kropka p l tak zwanego.
Tak jest.
Skarpetę.
<laughs> Idziemy dalej. Pokazuję faka naszej gildii, bo...
Do przeciwnej gildii.
Bo, bo jest niemiły. Dobra, idziemy. Pokażę, poka pokażemy domki.
No dalej.
No idź.
Dobra, to ja prowadzę. Domek maga, gildyjny, to tam nie ma co do mówienia.
Tutaj, tak.
Super Pro, nic nie ma prawie, że crafting table, skrzynka i łóżko jedno.
Tak, domek Super Pro. Tutaj skan nas śledzi, łazi za nami, widzę.
Zabić go?
Nie, zostaw go.
Jeszcze jakby przypiecz z toporka. Dobra, chodź. T zero M trzy K dziewięć pięć.
Tak, super nick.
No.
Ale widać, że za zaczął coś budować, bo... Bo wczoraj nie miał okien jeszcze.
No. Marek Czewa chce, chce się do mnie tepnąć.
Idziemy dalej.
Pozwolić mu?
Nie, idziemy.
Dobra, to chodź.
Będzie zaraz za nami procesja łaziła.
<laughs>
Dobra, pokazuj dalej, no.
Dobra, to chodź tędy teraz. Tu mamy domek Łukasz X P L. Jebać Awejziego. Słuszność.
Dobra, wchodzimy.
No. No, nie, nie sałasz w każdym razie, bo ma schody.
Ma schody, tak.
Tak, wielopoziomowe ma...
Tutaj jaki, jakiś ma ten fotel bez oparcia, ale
Pokaż gdzie.
tutaj o.
No nie widzi się ściana oparci, oparcie.
No, w sumie ma domek z wełny, to miękko ma.
No.
Do, dobra, idź na górę.
Okej. Chodź.
No.
Mamy muzina.
Ale zamykaj ten domek, zamykaj.
Już.
Dobra, zamknąłem.
No, no. Tutaj mamy muzina.
Tak, tu, tutaj mamy Murzyna Stefana chyba.
No tak, tak, Stefan. Tęga pała.
Tak.
Dalej chodź.
Idę, idę.
I tak w ogóle pokażę wam mojego skina. Zaraz wszyscy powiedzą, że to jest Mario. To nie jest Mario.
No, a to nie jest Mario.
Tak, to jest Luigi.
Dobra.
Tutaj mamy domek patinki.
Raczej domek na drzewie.
Domek w drzewie.
Tak, zgapiony od buraczka.
Cebulaczka, którego pozdrawiamy.
Tak. Dobra, idziemy w dół.
Dobra, teraz chodź tu tędy.
Relok niestety nie dorobił się domku jeszcze w gildii.
Miałem, ale zburzyłem. Tutaj mamy domek Pigmeja.
Tak, domek Pigmeja. Wchodzimy do środka. Wchodzimy.
No mo- możemy.
Nic tutaj nie ma.
Tak, ładny salon, bez drabinek.
Duży, tak, duży salon.
Ja, ja cię w nim zamknę.
Można hodować świnie. Dobra, idziemy dalej. Dom, domek gumki.
Tak, tutaj pedalski różowy.
Jak zwykle różowo.
Bardzo.
Gumka się tłumaczy tym, że ma dużo tego materiału, ale tak naprawdę nie wiadomo, jak to jest z tym gumką.
<laughs>
Idziemy dalej.
No właśnie. Dobra, tutaj mamy Craiga.
Tak. Krega, Krega i jego klocka.
Wchodzimy? Tak, z drzewa.
Tak. Wielki, wielki, wielki klocek, że wielki klocek Kerga.
Oj, ilo, ile on lasu wyciął. No właśnie.
No pięknie mu to zrobiłeś. <laughs> Idziemy dalej.
<laughs> Dobra, ziomek z P L.
Ziom, ziomek, domek przyzwoity.
Jo. No.
Idź, prowadź.
Dobra, teraz tą stronę.
Dobra. Teraz idziemy jeszcze tam w prawo.
No właśnie. Tutaj mamy wóz bojowy, czyli gówno, tak zwane.
Tutaj gówno winera mamy, które musi zburzyć.
Tak.
Idziemy relok. Tutaj w prawo. Jeszcze pokażemy tak.
Ale nie, nie, nie pokazywaliśmy animka i tego.
No, no dobra.
Refima.
Tutaj mamy dom Refima.
Szałas z drabinkami.
Cyrkowy szałas, taki kolorowy.
A ja ci spadłem na głowę.
No. Dyń sobie ponastawiał. No ale wolność Tomku w swoim domku.
No. Dobra, idziemy dalej. Tutaj jest domek animka, który już długo nie wchodzi.
Idziemy. Tak, i ten domek jest do oddania, więc kto wejdzie na serwer kanciasty kropka p l
Pierwszy zgłosi się, ten dostanie.
i dołączy się do naszej gildii, ten dostanie ten domek z tą działką.
Tak. Dobra, zamurujemy.
Dobra, idziemy.
Chodź tutaj teraz. Twój domek na końcu, nie?
Obojętnie. Idziemy, idziemy, idziemy. Gonię cię.
O, dobra, chodź tutaj. Natalia jeden dwa trzy.
O, i tu jest zarąbisty myk, Natalia, która sprzedaje diamenty po dwanaście tysięcy za sztukę.
Diaks to dwanaście tysięcy. A zobacz sobie, ile jest żelazo.
A żelazo po pięć tysięcy. No każdy ma jakiegoś świra, nie? Idziemy dalej.
No właśnie. Dobra, tu jest swój domek. Nie wiem, czy mogę się, mogę się wkraść do niego.
Tu jest mój domek, w którym taka lipa, ale jest.
No tak. No to no. Ważne coś, że coś jest. I tam, ważne, że nie szałas.
Tu jest, tak, tu jest pusto.
Dobra, idziemy. Twój domek kiczowaty.
Dobra, idziemy dalej.
Tutaj domek... Nie wiem, kogo to jest, a to jest kogo? Szymka.
Tak, to jest domek Szymka. Dwa wejścia ma. Widzę.
Tak. Taki bunkier trochę to jest.
O, tu mam wyjście z bunkra, dobra.
Zrób wam kawę.
Prosto.
I co tam dalej? O, tutaj neciarz maluk.
Tutaj Neciarz, Maluk i ich yy, szałas.
Czekaj, muszę zrobić otwór.
No mam tak zatkany nos, że mnie kurwa bierze.
Dobra.
Co tu się stało?
Nie wiem. Pełno piecyków. Dobra, chodź stąd.
Dobra. Szajs jak nic. Daj, zamuruj, tak było.
Okej, zaczekaj. Tak.
Zamury, bo później będą płakać.
Okej.
Dobra, idziemy dalej.
Te raporty, nie?
A tutaj jeszcze mamy jakiś domek, zobacz. Na dole.
Gdzie? Aha, ten, racja. Pacinka ma sprawę.
Tutaj jest, mieszka Skan. To widzieliśmy go na filmiku, łaził za nami.
Pani, wiesz pani co?
Aha, tak.
Wymienimy tu u pani, mówi to.
Postawimy tutaj świeczki.
I jak ściana będzie się robiła mokra, to znaczy, że jest dobrze, mówi.
No właśnie, że miał ładnie.
Dobra, idziemy. Dawaj.
Jak pani w łazience przeciekała tam pranie, to jego piwnicy leciało.
Dobra, ja mu ładnie to oświetliłem.
No to nie wiemy od czego.
Idziemy pokazać port z góry, czy idziemy do portu?
No właśnie nie wiem. Chodź, najpierw pokażemy U F O.
Idź do chuja.
Dobra.
Naszą homa, nie?
Założyli...
Tutaj widać U F O nasze, nad gildią, które jest.
Ja idę do środka.
Nie. No ale nie leciało.
Nie wiem, czy mnie zobaczysz.
No teraz już cię widzę, bo jestem też w U F O. Tak wygląda U F O. Taki szajs, ale
Tak.
zawsze coś jest. Tam trochę widać portu. Dobra.
Idziemy teraz do portu, co?
Wziąłem, gdzie jest mokra, gdzie
No.
To przed gildią się spotkamy.
Dobra, jesteśmy w porcie.
Zaczekaj, bo jeszcze nie.
nadeptali mi kurwa bez...
Ot-, otwórz, o, właśnie otworzyli bramę.
Nasza automatyczna brama.
Tak. No i co? To jest nasz port.
Tak, piękny. Chodź, pokażemy zabawkę dla debila, czyli ks kropka p l.
Tutaj jest co?
Zabawka dla debila.
Tak, zabawka dla debila. Idziemy dalej, gdzie jesteś?
I tu.
Dawaj.
Dobra, tutaj mamy moje biuro.
Tak jak chcesz.
Z...
Kierownik portu Relok. Mm.
Tak. Tutaj mamy tawerna pod zdechłym szakalem. Szachalem czy szakalem?
Szakalem widać. Zapraszam.
Smażona ryba trzy pięćdziesiąt, kurczak, nie, pięćdziesiąt złotych, Boże. Kurczak cztery złote, schab.
Smażona ryba pięćdziesiąt złotych.
Drogo.
Drogo. Nie kupujemy to.
Chyba, że, chyba, że, chyba, że ryba, kurde, waży sto kilo.
No dobra, idziemy dalej, dawaj.
Chodź, pokażemy najgorszy statek.
Tu pokażemy statek Pigmeja.
A potem najlepszy statek. I co tutaj jest? Yy, przejście na mury, aha.
A tutaj jest Caritas.
A z u Droździka.
Tak, ale
Dirta, dirt, dirta im dajesz.
damy coś im tutaj. O. Dobra.
Pokaż, co im dajesz.
No jakieś pierdoły. Tutaj mamy statek Kapitan Pigmej. Kapitana Pigmeja, statek.
Tu się kieruje.
Czym uszach mi załykał, kurwa.
Tak, ładnie.
Tak.
Dobra, idziemy dalej.
Maskę.
Tylko pokażę na dole kajutę. O, nie da rady, zamknął kajutę, idziemy.
Nie.
Nie będziemy obchodzić wszystkich statków, nie?
Ja nie mam syfa.
Nie, nie będziemy.
Nie opłaca się, chodź pokażemy arkę.
Pokażemy największy statek.
I najlepszy w porównaniu do Pigmeja statka.
Zaraz mi się ciepło zrobiło.
Do domu na kibel.
Dobra, tutaj mamy
Ty mnie, brzuch mnie boli, prosił byłem,
No, ale to dają, że w powietrzu coś jest.
Szym, Szymo, Szymek
kiblu byłem,
Głowy dzisiaj wszystkich bolą.
dziesięć trzydzieści, jego dom pokazywaliśmy, ten bunkier.
Brzuch też boli też.
wcześniej.
Bolała. Cicia przyszła i mówi, że chyba na to głowa boli.
To idziemy zobaczyć na dół.
Grażyna mówi, da.
Ała, coś mnie bije.
No mówi wszyscy, Grażyna mówi, ja
Tak wygląda statek na dole.
Działa.
dzisiaj kurwa każdy na żywo.
Tak.
A ja mi tak no, kurwa, że skarpetki chłopaku ubrałam na nogi, sweter wyciągłam, ubrałam, kurwa.
Dawaj na górę.
Dalej, chodź kajuty pokażemy. Tak mniej więcej,
To żeś się kurwa żal.
Czekaj, bo nie mogę wyjść.
obejdziemy tylko.
Kurek, wuja?
Dobra.
Co?
Dwie pyrki na obiad
Czemu go zabiłeś?
<laughs> Idziemy dalej.
bez niczego.
Wyrzuć jego itemy.
No dobra, tylko nie wiem, co on tam miał.
Właśnie, że nie mogę. Wziąłem takie bez skwarki, takie mięso wyrzuciłem, nie?
Wyrzuciłem jego itemki, niech ma, niech się cieszy.
I trochę wziąłem i kapusty.
Wiesz, cukierek trzeba do mięsa.
Pół półki też nie rozniecę, to wiesz jak robię? No.
Dobra, chodź.
No bułkę pokroję tak jak na gulasz.
Tutaj mamy jakieś kajuty.
Aha, no, no.
Ale to mi nie smakuje też, żadne mięso.
Smażą.
Tak, to nie będziemy kajut pokazywać.
To nie wiem, gotować. Sobie wyżej i nie bez
Każdej osobno. Tam jest moja największa kajuta, jedna duża.
I to wtedy potem jest, chłopaki przyjechali, Nikodem dwie pyzy z żarką jak pył.
Chodź pokażemy całą gildię od góry.
To to dwa jebał, nie?
Dobra, idziemy na maszt.
Dopiero, a ja kurwa nie mogłem nic zjeść. I wziąłem sobie sałatki sobie wziąłem. Nie same. I tak jakoś trochę, ale
Napisz Szymkowi, że tam leżą itemy.
A baba nawet się dzisiaj pytała, mówi, ale on dzisiaj Edyta nic źle nie czuł.
Zaraz mu napiszę, no dotrę do końca.
No mówi, mnie wszystko kurwa boli, ale mnie dzisiaj też. Ja już jak rano.
Tutaj widzimy prom kosmiczny.
no, podcięłem kurwa w samochodzie, poprosiłem się do drogi.
Tak, nasz wielki projektu Droździka
Nie wiem co było.
Tak.
oczywiście.
Nasz prom kosmiczny, który nie lata, bo nie ma paliwa, oczywiście.
Tak.
Tak.
Ruski nie dostarczają niestety.
Tak. No i tu co? Widać całą gildię.
Ładnie bardzo. Tam mamy bramę jakąś.
Tam jest jakaś brama do portu.
Dzieci chcą jechać.
Szymek z tej temy.
A tam sobie coś zabierzemy.
Dobra.